Rosną zwały węgla kamiennego. W tej chwili przy kopalniach leży już prawie 5 milionów ton, a przy elektrowniach i elektrociepłowniach niemal 9 milionów ton. Łącznie w całej Polsce 13,5 miliona ton węgla czeka na wykorzystanie. To zapewniłoby ponad 3-miesięczną produkcję energii elektrycznej i ciepła w kraju. To efekt m.in. bardzo wysokich cen polskiego surowca i w związku z tym rosnącego importu z zagranicy, a także spadającego zapotrzebowania, za którym nie nadąża spadające wydobycie. Niestety ze względu na kolejne wybory rząd przerwał restrukturyzację tego sektora, a polskie górnictwo jest na tyle kosztowne, że nie jest w stanie eksportować węgla z zyskiem. Może to zrobić jedynie ze stratami, co prawdopodobnie będzie następować w najbliższych miesiącach i na każdej tonie węgla może tracić ponad 100 zł tylko po to, aby pozbyć się tego surowca, którego jest w Polsce za dużo. Rząd musi podejść poważnie do tej sprawy i prawdopodobnie jeszcze przed wyborami prezydenckimi spojrzeć na sytuację i podjąć zapewne także trudne kroki, jak choćby zamykanie kolejnych ruchów czy kopalń.